Szanowni inwestorzy, co nam mówi rynek miedzi? Mówi się, że miedź ma doktorat z ekonomii, czyli bardzo dobrze prognozuje i wyprzedza procesy gospodarcze na świecie. I okazało się, że w ostatnim czasie, kiedy mieliśmy do czynienia ze spadkami indeksów giełdowych, miedź spadała tylko nieznacznie, a dzisiaj bardzo dynamicznie rusza w górę, co sygnalizuje, że ostatnie informacje są odczytywane przez rynek surowcowy, zwłaszcza rynek miedzi, który jest mocno skorelowany z procesami gospodarczymi, bardzo optymistycznie, że kolejne miesiące, kolejne kwartały mają przynieść nam ożywienie gospodarcze. I jeżeli dzisiaj będziemy kończyć bardzo wyraźnym wzrostem, to taka sytuacja i wzrosty na miedzi będą sygnalizowały, że inwestorzy zaczynają dyskontować, że największe strachy są już za nami na giełdach papierów wartościowych i przed nami bardziej optymistyczny wariant rozwoju wypadków, zasilany tym, że kolejne spływające informacje z gospodarki będą pokazywały lepszą sytuację, będą pokazywały ożywienie i przede wszystkim perspektywy na kolejne ożywienie w następnych kwartałach. I myślę, że tak należy interpretować to, co teraz dzieje się na rynku miedzi. Plus przypominam, rozpoczyna się plenum Komunistycznej Partii Chin, które ma być poświęcone gospodarce i spodziewajmy się także jakiegoś stymulusu chińskiej gospodarki, co też może się odbić bardzo pozytywnie na rynku miedzi, a w takiej sytuacji atak na 10 tysięcy dolarów może być bardzo, bardzo prawdopodobny i być tylko kwestią czasu. Jak będzie, zobaczymy. Pozdrawiam.